Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk, proszę Państwa, Czerwony Korsarz zawitał do Krynicy Zdrój. No i tu jest jakiś jarmark, proszę bardzo. Zobaczymy, co tu mają. O, tutaj robią peruki. Peruki robią?
Tak, tak.
Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. I ty będziesz taka tego kolorowa teraz, tak? Chcesz taka być? A jak masz na imię?
Lena.
Lena. No to ta pani ci zrobi, nie? Pani dobrze robi.
A to jest
A jak pani ma na imię? Pani?
Edyta.
Edyta, aha, Edyta. Dzień dobry panu, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk.
Witamy, witamy, witamy.
Co pan tutaj, panie, oferujesz?
Proszę pana, wszystkie dobre rzeczy, jakie tylko są na świecie.
Tylko. A na przykład te siano to jest marihuana, haszysz?
To jest, proszę pana, marycha, kopie, odlot ma taki, że matko.
Marycha. Aha, no kopię, bo widzę, że noga już jest wystawiona do kopania, panie. To jest ta kopiąca noga. A to się tym posmaruje, to wtedy noga lepiej kopie.
Jak się smaruje, to się dobrze jedzie.
No tak, to wiemy. Olej też jest, proszę pana, to jest selektor 20W40, czy na żylaki, tak? Rozumiem. To dobry ogół. A to co to jest?
Dla zdrowia, dla urody.
Konopny balsam. Balsam, nie balsam?
Balsam.
Bo był Balzak kiedyś, taki film widziałem. A teraz balsam, aha. I nastawy pan ma też.
Wszystko jest, tak jest.
Proszę pana, a to co to jest? To bocian? A nie.
Hasło mamy takie: kogo boli łamie szczyka, wyleczymy nawet nieboszczyka. <laughs> No oczywiście.
I udało się kiedyś? I strumień wstawał?
Oczywiście.
Proszę pana. Ale co to za dzięcioł jest? Co za ptak jest?
To jest tukan.
A tukan, aha, to tak tuka, tuka, tuka.
Tukan, a to jest kogucik.
No to wziął i uciekł. Nawet gwizdać można na tym. O.
Ten będzie śpiewał. Trzeba go ładnie pogłaskać.
Ale to ma. Ale wodę macie tam w środku?
Zobacz pan, jak go ładnie pogłaszczemy, to tak robi.
No bo wodę trzeba było dolać. No pan to potrafisz, panie.
Nie wodę, tylko piwo się na wodzie nie będzie tak śpiewał.
Pan chyba lepszy od kukułcika jest lepszy.
Na piwie, na piwie tak. Na piwie tak.
<laughs> Proszę pana. A jak pan ma na imię, panie?
Tomaszek.
Tomaszek. Panie Tomaszek.
Pisze Tomaszek.
A pisze nawet Tomaszek. No tak pisze.
Tomaszek.
Miks Tomaszek pisze. To pan tak, pan lubi
Na jarmarku dominikańskim najlepsza przyprawa na świecie, znana w całym świecie.
To przyjedź pan, ja pana tam odwiedzę.
Jestem co roku.
No to pan mnie pewnie widział. <laughs> Nie raz.
Dobra. Pewnie, ale nie innego marynarza.
A to nie marynarza, ja jestem korsarz.
A korsarz.
Korsarz to jest co innego.
Nie, taką z opaskę miałem na oku.
A to jest ten krwawy Leo.
To jest piwo.
To krwawy Leo, pirat, to ja wiem. Ale on już nie chodzi.
Nie?
Papuga go dziobnęła, bo on z papugą stał na długiej. No nie wypadek miał przy pracy. No dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. Dzień dobry pani, co pani tutaj sprzedaje? Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk.
Dzień dobry, proszę pana.
Co pani tu ma? Konopia.
Wszystko razem ze sobą.
Ze sobą też i co pani tu całe to wszystko sprzedaje?
No oczywiście.
Ze sobą też.
Oczywiście.
Konopny balzam. O, balzam. Dlaczego to się pisze balzam, a nie balsam?
No dlatego, że to jest po czesku.
A to czeskie to jest. Pani też z Czecha?
Oczywiście, proszę pana.
Z Czechów?
Ja jestem mieszana.
Pomieszana pani jest.
Pół Polka, pół Czeszka.
A nie, no ale tamten Tomek, czy jak on tam, on mówi, że on mieszanki robi, a pani robi?
Mieszanki robię, a ja jestem mieszanka pół Polka, pół czeska.
Tak? Ale po czesku pani mówi też?
Tak. Też, też.
To niech pani powie coś po czesku do nas.
Nie powiem, bo nie mam czasu.
No ale co pani nie ma czasu, bo przecież pani tu przyjechała, to czas musi pani mieć, jak pani tu przyjechała.
Pojechała.
A jak pani ma na imię?
No proszę pana, pracuję. Krystyna.
Krystyna, o tak jak moja siostra. No to powiedz pani dwa słowa chociaż po czesku.
Coś tu paniom pomóc?
<laughs> Panią pomóc. Panie se same radzą. No.
To jest ten sos.
Tutaj mamy to. Tutaj mamy takie te, każdy superbohater sprząta. Sprząta. Dzień dobry pani, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Witam panią. Co pani tam robi? Pracuje to tak, ale co pani tam w tej miesza w skrzynce takiej? I co pani tam miksuje, wymiksuje i pani ma potem? Na wierzchu. Aha, proszę panią. Skąd pani tu przyjechała? Prawie wszystkie imiona pani ma nawet. To proszę panią, to jak pani to zrobiła, że pani wszystkie imiona poznała? To nie tak łatwo, nie każda kobieta zna wszystkie imiona. No. To musiała mieć pani dużo chłopaków już. I dziewczyny też były po imionach. Patrycja, Renia, Maryla, Matylda, o. I Laura i Lena. O, Lenę to ja znałem, kiedyś byłem na Krymie, to tam była Lena. W Jałcie. No dobra, to ja pani nie przeszkadzam, bo pani zajmięta jest. No, sprząta. Imiona. Co? W ofercie również inne imiona. Inne też są. Aha. Wszystkie imiona po 7 zł są. O, a tutaj jeszcze zegary za 50 zł są. Codziennie budzę się piękniejsza. Ale dzisiaj to już przesadziłam. No pewnie, że przesadziła. A pani, dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Pani tu ma co?
Same piękne rzeczy.
No pani też piękna sama. No to proszę panią, i teraz te piękne rzeczy to pani sama robi? No bo my to robimy reportaż teraz już tak całkiem na poważnie.
Ja nie lubię, nie lubię wywiadów.
Nie, pani nie lubi. No to niech pani nie udziela. Ale może pani powie,
Że może pan za mnie tutaj prowadzić.
ja nie mogę za panią mówić, bo ja nie mam takiego głosa. Nie ta aparycja, proszę panią. Ale to co to jest to? To wisiorek taki sobie się wiesza, no.
Wisiorek, tak, taki naszyjnik
No pani ma tu taką biżuterię specjalnie taką i pani to wyrabia, tak? Własnoręcznie. No pani tymi ręcami, tak?
Częściowo, częściowo. Tak.
I to dobrze wychodzi. No fajnie. A jak pani ma na imię?
Ela.
Ela. No, ja też znałem taką jedną Elę, ona szukała przyjaciela. A pani szuka?
Niekoniecznie.
No to na razie, ahoj. Idziemy dalej.
Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. My tu robimy reportaż, proszę panią, o tym kiermaszu.
Kiermasz.
I pani tutaj, proszę, niech pani pokaże tą twarz, bo panią nie widać.
Nie, no to już tak. O, ja przepraszam, bo
Nie widać. No to pani przeprasza, ale ja tu robię to, co się dzieje, nie? Co pani tam?
Dla państwa kwasy, tak, te chlebowe?
Kwasy chlebowe mają. No. A ile procent alkoholu ma kwas chlebowy?
Kwas chlebowy napój naturalny, nie zawiera alkoholu.
Nie zawiera. Aha. A jak pani ma na imię?
Irena.
Irena. Irena. Był taki film Irena do domu kiedyś. No, idziemy.
Это темный сорт такой классический, а это светлый, светлый классический, а с черной этикеткой такой более темный, интенсивнейший.
Так какой лучше, скажите нам.
A pani говорит po rusku. Po rusku.
Ну, спасибо.
A skąd, откуда przyjechali wy, towarzysz?
Спасибо.
Towarzysz, откуда przyjechał?
Z Mołdawii.
Mołdawia, хорошо. Mołdawia. No, dzień dobry pani. Co pani tutaj ma takie ładne? Same świętoszki, świętoszki. Świętoszki, koniki z zegarami. Piękne, góralskie takie ma. Wyzezbione. Kto to rzeźbi? Kto to rzeźbi, proszę panią? No ale powiedz tylko, kto rzeźbi.
Mój mąż.
Mój mąż, aha. Mąż tej pani rzeźbi, no. Dobra, idziemy dalej. Dzień dobry panu, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co pan tutaj oferujesz na tym jarmarku?
Tak jak widać, proszę pana, produkty lecznicze.
A co to jest?
To jest maść na łuszczycę na bazie oleju z konopi.
Pospikal Rosila. Z konopi indyjskich. I co to robi się tym?
Smaruje się.
Smaruje się i się jedzie wtedy. A to? Co to jest? Na co? Balsam?
Kręgosłup.
O! To coś dla mnie. Ile takie coś?
Dwie dychy.
Dwie dychy. Za balsam. To gdzie pan tam jeździ na te ruskie strony, czy jak?
Nie, importer jest, który to przywozi.
Ach, to teraz już wszystko przez internet się zamawia. Jo. A to żywokos, balsam do nacierania stawu i mięśni. To jest dobre? Dobra. Jak się ma mięśnie, to dobre, a jak się nie ma mięśni, to...
Trzeba zbudować się.
No, rozbudować się. A jak pan ma na imię?
Michał?
Michał, panie Michale, a to co to jest z Indii?
Balsam do ciała.
A to i co to się tak, można nacisnąć?
Nie, to jest po kąpieli.
Nie, bo to... A do kąpieli, aha. A to takie śliskie ciało się robi wtedy. Ja wiem. Dobra, idziemy dalej. Przepraszam bardzo. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co pan tu robisz? Sprzedajesz, oferujesz?
Sprzedaję chałwy, baklawy, lizaki wszelkich kości.
Chałwy. Lizaki. I tu można sobie zlizać taki lizak, taki duży też?
No, dlaczego nie?
No to szkoda, szkoda lizać taką ładną dziewczynę. No, ładną dziewczynę, szkoda, no.
To prawda, no o to chodzi, żeby przyciągało oko.
No, oko. Dobra, idziemy dalej.
Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co pan tu masz, proszę pana, na tym jarmarku?
Same piękne rzeczy.
No a na przykład te...
Koszyczki, łyżki, stróżki, montewki.
I pan to strugasz te łyżki sam?
Tak.
Nożem? Czy co, dłutem to się struga?
Dłutem.
Aha. I to na chlebach jest taki, o. O, a tu rum jest, czy nie ma?
Rum pełny rumu.
A nie cieknie.
To jest zablombowane na razie.
A zaplombowane, ale rum jest, tak jak mówisz pan.
Jest, jest.
Ile liter tam wejdzie?
Tam gdzieś.
10. No to taka beczka rumu, dobra rzecz. No dobra, idziemy dalej. A jak masz na imię wasz pan?
Krzysiek.
Krzychu. No, Krzychu, Krzychu, no tak. Na jarmark dominikański pan przyjedziesz do nas do Gdańska?
Ja mnie zaprosić, to przyjadę.
Ja zapraszam już teraz.
No to przyjadę.
Przyjap. Halo, halo. Dzień dobry panią. Co panie tu mają? Pomorska Telewizja Narodowa?
Ważne, że narodowa.
Pomorska Telewizja Narodowa, tak jest.
Jeśli narodowa, to udzielamy wywiadu.
No właśnie, to pani powie, co pani tutaj w tych słoikach tam schowała.
No więc w tych słoiczkach mamy...
Kisi ogóry to.
<laughs> Ogóra pani tu kisi?
O, ogóra kisi.
Ale to nie jest podobne takie płaskie, a chyba, że ogór w talarkach zielony. To jest ten...
Bo to ten zmodyfikowany genetycznie.
<laughs> Jezus Maria, niech pani tego nie mówi, bo nikt nie kupi. Wie pani, że teraz GMO to jest, wie pani.
To jest B.
B, B, B. Proszę pani.
No to jak te, jak serki z Piątnicy, bez GMO.
A te róże? Bez GMO, a te?
Różyczki po 7 zł.
I ładnie pachną?
Pięknie pachną.
Piękno. No, no.
Pięknie, długo pachną.
Sama pani nawaniała?
Nie więdną.
Nie?
Nie więdną.
To jak pani to robi, że one nie wiedną w ogóle? Ale w wodzie trzeba trzymać?
Nie trzeba, trzeba po prostu miłość, czułość, dobrą rękę mieć i pieszczota, jak to w Rzeszowie.
I pieszczota. I pieszczota. W Rzeszowie pani.
Jak to w Rzeszowie.
Aha. A jak pani ma na imię?
Grażyna.
Grażyna z Rzeszowa.
Tu mówiła Grażyna z Rzeszowa.
Tak jest. To idę dalej. Dziękuję pani za wywiad. O, tutaj mamy ten. Tu mamy te jelonki. Ładne, ładne. Od tego górala.
Ci to lubią te małe, no nie?
A tu mamy co? Serki z grilla. O, jaki góral tu siedzi. Dzień dobry.
Myślę, że nie.
Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co wy tu macie na tym jarmarku?
Dzień dobry. Proszę pana, oscypki.
Oscypki.
Pyszne, świeże, tradycyjne, prosto z Podhala.
Z czego?
Z Kościelisk.
Z Kościelisk.
Z żurawiny też mamy.
I sama pani ma owce, czy jak?
Mamy też owce, oczywiście. Mamy też krowy.
I co? I krowy też.
Żeby oscypek był wymieszany, tak.
Wymieszać. A to tak oscypek to się robi z czego? Z mleka krowiego?
I owczego.
I owczego. Ile tam 50-50 jest?
No 50-50, tak wie pan, pół na pół.
Pół na pół. I co? I potem pani to tamtego robi te bryndzę?
Trzeba mocno ściskać.
A pani ma dobre ręce.
Ściskamy, no.
Pani da rękę, to pani ściśnie.
No widzi pan, mocne.
O, pani mocna kobieta jest. I pani to naściska się, naściska.
Naściska, widzi pan, jaki biceps.
I,
<laughs>
A jak pani ma na imię?
Gośka.
Gośka. No Gośka, no fajnie robisz.
Nie Zośka, tylko Zosia.
Gośka, Gośka.
Nie Zosia właśnie.
Gośka.
Nie, takie nie góralskie, Gośka.
Jo, góra, nie góra.
Brzydko?
Bardzo ładnie.
Gosia lepiej?
No
Małgośka, głupiaś ty, Małgośka to głupiaś ty, nie, to nie. To jest Rodowiczowa.
pan z tym pistoletem niech pan tutaj nie podskakuje.
Panie, bo ja panu jajo odstrzelę, jak pan ręce z kieszeni nie wyjmie, co pan tam przemycasz?
Panie, ale one jeszcze się przydadzą.
Wyjmuj pan ręce z kieszeni. No, ja myślę. Ale 500 plus pan już nie zrobi już.
Czemu? 500 plus nie zrobi.
No bo nie zrobi.
Bo ja go odstrzeli.
A co mu, chyba że z panią. A chyba że z panią, to może zrobi.
A. Że ze mną na pewno nie.
No to se inną poszuka, no.
Jeszcze jest taką czerwoną, panie.
Ty słuchaj, z taką to ruda jest.
Nie, czerwona.
Ruda.
A Wiśniewski jaki jest?
Ja to jestem czerwony korsarz, a ona jest ruda. Ja się znam trochę na...
A to pan jest korsarz?
Z Gdańska. No dobra, idziemy dalej, bo to złoto mamy.
To ziomal jesteś, chłopie.
Złoto mamy, złoto mamy. Cicho, idziemy.
On ino chodzi wiesz, człowiek też cały dzień.
Tylko 100 kilometrów różnicy.
Ahoj. A tu mamy złoto, tak? Jaka próba, proszę panią, te złoto ma?
Najwyższa.
Najwyższa.
I tak pan nie kupi, że tak pan.
Ale pani jest niższa od tej próby, widzę. Troszkę.
Bo ja wie pan co, ja po co innego stałam, jak dawali.
Aha. <laughs> Dawali? A teraz już nie dają w ogóle.
Teraz nie, teraz zabierają.
A pan tam, co pan tam wyszukuje? Imiona.
A to tylko złoto tu jest.
A tutaj Marina jest, Milena. O, Marina to jest taka, wie pan co to jest Marina? To tam jachtem zawija się do Mariny. <laughs> Przeważnie, bo do Mariny to jachtem zawijamy przeważnie.
Może.
My żeglarze. No.
My żeglarze.
No bo ja jestem sternik morski.
Ta marina.
Z Gdańska, no.
No proszę.
Proszę panią, no to
Tylko statku brak.
Dla mnie anioł.
Nie, tutaj nie ma, bo tutaj nawet kajaki tutaj <laughs> tylko pływają. To nawet nie ma na żaglach jak popływać.
No nie?
No cholera, tu takie same góry są. O, widać zresztą, nawet góra śmieci z tyłu jest.
Tak pan mówi?
No widzi pani, pani się obejrzy, ile tam leży tego piachu tam z tyłu za płotem.
A.
<laughs> To nie widać? A co to jest Adaś?
Nie, tam na tyły nie patrzę.
No, to ja tu przyjdę po te imiono moje.
Dobrze.
Bo inaczej to wie pani, no tutaj mamy te patrole, robimy, sprawdzamy, rabujemy, napadamy i gwałcimy jeszcze tu.
A to kurde, szkoda, że pan to ostatnie mówił. Już myślałam, że jakaś niespodzianka będzie.
A to pani ma na co dzień te gwałty? Aha, rozumiem. Jak pani ma na imię?
Ewelina.
Ewelina, fajne, to mojej siostry córka tak ma.
No widzi pan?
No dobra. No jak widać, proszę państwa, humor tu mają w Małopolsce, bo tutaj widać, ludzie są no, uśmiechnięci. No. Dzień dobry panu, co pan tu oferuje na tym jarmarku? Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. A tu są narzędzia zbrodni, noże. O, z młotkiem nawet, to jest taki uniwersalny. Nóż z młotkiem. Tu jeszcze inne rzeczy są.
Takie urządzenie specjalistyczne. Tu ma wiele różnych funkcji. Proszę bardzo. Panie kierowniku, ile takie urządzenie specjalistyczne?
35 zł z filtrem.
Ładne.
A ta popielniczka?
A tu lepsze z siekierą nawet jest.
To jest
To też z siekierą chyba lepsze.
kryształowa, taka stara.
To z siekierą tyle samo.
25 zł, tak, tyle samo.
Mhm. O, i koniki są, zapalniczki. Idziemy dalej.
Stare, ale nie używane.
Tu są ruskie baby są. Tam mają w środku. Ile w takiej babie jest bab w środku?
4.
Największej?
Największej 9 w środku.
9. No. Same baby. No w Małopolsce tutaj mamy takie, stoją wojownicy. Oni mają takie z tyłu skrzydła, im wyrosły, proszę bardzo, jakie wielkie skrzydła. Wielkie skrzydła mają ci wojownicy. To są obrońcy i zwycięzcy, jak to mówią tutaj. Tak oni się nazywają, obrońcy, a zwycięzcy. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co wy tu robicie na tym jarmarku?
Same piękne rzeczy.
Piękne dziewczyny.
Piękne dziewczyny, piękne rzeczy.
Aha. I to same robicie to? Ze szkło?
Same, proszę pana, robię. Szkło fusingowe.
Jakie?
Fusing.
Ja nie wiem, co to znaczy po polsku. Może pani przetłumaczy.
No, proszę pana, to jest spalanie, wypalanie szkła, łączenie szkła ze szkłem i wpalanie w środku różnych metali.
I to w jakiej temperaturze to trzeba robić?
Prawie 900 stopni.
Ło, skąd pani taki ten ogień bierze?
Co biorę?
Taki ogień 900.
Piec jest do tego.
A piec pani ma swój, aha.
Z koleżanką.
Z koleżanką pani ma piec. I się razem przytulacie do tego pieca.
Bardzo.
<laughs> Do pieca, tak. Do pieca.
Dlatego my gorące dziewczyny.
No ja rozumiem, no tak, tak. No wam tam na mrozie to nie zimno pewnie. No fajnie. Ale ładne, ładne robicie te wyroby. O, sowy są takie sowy, sówki. A kotki też? No. Nie, sowy to jest taki symbol nauczyciela, to sowa. Symbol nauczyciela. No dobrze, a kto mu?
Lasów. Symbol lasu.
Ale nauczyciele sowy.
No mądrości też.
Symbol mądrości. Kto mówił? Kto mówił, jak na imię ma?
A Jaś to Marysia.
Ta, no ta. Marysia, a druga? Kasia i Marysia, no. Powodzenia, ahoj.
Powodzenia.
Zapraszamy na jarmark dominikański do Gdańska z waszymi wyrobami.
Dziękujemy serdecznie.
Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co wy tu na tym jarmarku macie, proszę panią?
No, proszę bardzo.
A to literki.
Rękodzieło szyte, robione na szydełku, tak.
Maja, pszczółka, Maja. Aha. I to sama pani robi na drucie?
Tak, tak, tak. Od roku pandemia mnie nauczyła.
Pandemia panią zmusiła do takiej pracy. Czy czasami pandemia jest pozytywnie, można powiedzieć.
Dokładnie. Widzi pan? Da się.
I da się, ale pani co, dostała pani tego, zaraziła się pani wirusem, czy pani się zarazi?
No, musiałam siedzieć w domu i zamknęli mi, dali mi szydełko.
Zamknęli panią do domu, kwarantanna i powiedzieli rób coś, rób coś.
No i niestety musiałam coś robić.
I zaczęła pani robić w końcu.
Dokładnie. Tak.
A tak była pani bezrobotna cały czas.
Bezrobotna i...
I teraz pani zadowolona z życia.
No, jak na ręce mnie bolą na razie.
Czyli pani wyszło in plus, a jak pani ma na imię? Na imię.
Majka.
Marta. I proszę panią, Marta...
Majka.
Majka, a Majka, bo tu pisze Maja.
Maja, dokładnie, tak.
A to też pani. Jak była mała, to była Maja.
Tak,
A teraz jest Majka. No to powodzenia, wszystkiego dobrego. I żeby wirusów więcej nie łapać.
Zaszczepiona już jestem, mam nadzieję.
O tak, no chcemy
Ale przecież pani ma własną odporność po wirusie.
Dokładnie, ale pół roku temu.
O, jaki ładny motocykl. Ten motocykl to za ile?
35 zł.
Aha. Sama pani robi takie motory? Czy pani tylko ujeżdża je?
Ja tylko pracuję.
Tylko pracuje przy motorach. Ale umie pani te silniki naprawiać, tak?
Powiedzmy, że raczej nie.
A ciupaga taka fajna, ile kosztuje?
10 zł.
A to napiszę nawet. <laughs> O, i tutaj jakieś zabawki leżą na ziemi. To dla dzieci.
Tak, dokładnie.
I fujarka też jest. Nie, co to jest? Co to jest fujarka?
Nie, to jest...
Strzelba.
A to tego można... O, pyk. Strzelić można z tym. No dobre. Dobre nawet. I korale czerwone, czerwone korale. To tam u was w Małopolsce to są czerwone korale, muszą być. Czemu pani nie nosi czerwonych korali? Trzeba nosić dla reklamy. A jak pani na imię? Alicja, z Krainy Czarów.
Bo nie mam gdzie, bo układam rzeczy.
Dzień dobry. Witam. Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co wy tu macie, kochani?
Wszystko co od gór.
Od gór.
Wszystko co nam Bozia z gór dała.
Dała, ale to wam dają takie coś? Czy sami se robicie takie chusty ładne macie, patrz.
No Bozia nam daje. Ty tak. Robione przez babkę.
Chustę. To babka, twoja babka robi. A ty? Masz babkę?
A ja mam co?
Ja mam babcię strapcie.
Babcie barany ma.
Barany też masz? Ale hodujesz barany, czy jak?
500 baranów.
500? O, kto ma owce, to mówi, że ma co chce, tak mówią o góralach. Kto ma owce, to ma co chce, nie? No.
No, a Lenka ma wiklinę.
Ty też góral?
Tak.
Tyś góral?
Też góral.
Nizinny czy jaki? Nisko.
Tak, możesz
<laughs> Ale wysoko się nie umiesz wspinać. Ja. A co to jest to?
To są pudełka na piwo, wino albo takie.
A na piwo. A piwo tam do tego wsadzacie, czy jak? Trzeba sobie piwo wziąć, wsadzić i wtedy pudełko będzie pełne. No dobra.
Paweł, źle, źle,
Łyckowo. A co to jest? Serce maluszka.
Dla maluszka.
A, serduszko dla maluszka. To pani takie cukierki też robi?
Tak. No nie ja robię, to fundacja.
Fundacja. A pani jaką fundację tam ma?
Ja to jest dla mojego syna, ale z Fundacji Serce dla Maluszka.
Czyli, ale pani założyła swoją fundację?
Nie, ja jestem przyjęta do fundacji.
Czyli przyjęli panią do fundacji, pani zbiera na tego maluszka. A co z tym maluszkiem się dzieje?
Dziury w sercu, ubytki przegród międzykomorowych, zastawki, falot.
Jak to się mogło stać?
Genetycznie.
Strzałami dostał, czy jak dziury w sercu?
Genetycznie, szefie. Genetyka, wszystko. Wszystko genetyka.
Genetycznie pani. To z ojca i matki to wynika. A no, ale pani nie miała takich problemów z sercem. Tak?
Z mąż miał, jego brat.
Aha.
No.
Czyli to tam jak już przeszło.
No.
Z ojca na dziecko.
Tak.
No. Jak masz na imię?
Ewa.
Ewa. No, pierwsza kobieta na ziemi. Papa.
Ja wiem, kiedy owce dają mleka, bo go chwilę się da radę.
Dzień dobry, dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co wy tu na tym jarmarku góralu macie?
No i co mamy? Wszystko mamy co dobre i zdrowe.
A co dobre jest?
No wódka.
A jaka wódka?
No góralsko.
Góralska. A i śliwowica łącka, to jest dobra.
Najlepszo. Łącko, może być łącko.
Macie łącką?
Bimber, pędzimy w chałupie.
Ale łącka, ja kiedyś dostałem butelkę od górala, to 70% miała. Ja całe 2 lata piłem to.
No, to musi być. No to chodziło o to, żeby parę kielichów i zgon, a nie ze pidzi, pidzi nic.
Bo to kurde...
To być parę kielichów i zgon.
Nie teraz... Nie, ale proszę ja ciebie, to teraz zgon to po covidzie tylko jest. Już na wódkę to już się nie umiera.
Nie, no. No to właśnie teraz jest spirytus dobry na covid, bo się pan odkaży z góry na dół.
Aha, to się odkaża tą spirytus.
Tak, ja się odkażę 2-3 dni w tygodniu, to COVID może koło mnie przyjść i lezeć na mnie i nic mi nie ma.
Ja rozumiem, no to... I pan się przytulasz do niego tylko.
Nic, dokładnie, nie ma mi nic.
Dobra. To dobra, no to idziemy dalej. A pan co tu robisz, panie?
Nie wiem, zgubiłem się.
Pan jest za płotu tutaj, widzę, tam pisze, że ważony pan za płotem waży coś tam.
Ważony za płotem.
<laughs> Za pod płotem czy za płot?
Nie zważony za płotem.
<laughs> No i pan tu ma takie te, zważone już coś. Kucik, co to jest to?
No wszystko piwka.
To też jest piwo?
Tak.
Ile to litrów jest?
Dwójka.
2 litery, aha. To dla takich z dużym brzuchem.
Tak.
Takich dużych piwoszy.
Takich, co lubią piwo.
Co lubią piwo, to...
No wiadomo, że jak w to większy brzuch, to więcej wlezie, nie?
A wiesz, dlaczego facet ma duży brzuch? Wiesz, góralu, bo ja ci powiem, brzuch jak ma za duży facet, to jest wina żony, bo mu brzucha nie ubija.
No, nie wiem.
I za mocno go jeszcze karmi.
No. Albo to jest taki, tak powiem, mięsień piwny.
No tak mówią, no ale wiesz, przyczyną jakaś musi być, nie?
No. Ja to samo tu mam brzuch, ale jak go żonie, pierwsza masa, a potem rzeźba. Żeby było z tego rzeźbę zrobić.
A no tak, no tak.
No jak będę chudy, to z tego zrobię rzeźbę.
No ja nie wiem, no.
No pierwsza masa, a potem rzeźba.
Ale ty rzeźbisz tak, tego też tam nadutem?
Nie, no rzeźbim, ale swoje ciało. Pierwszy mięsień piwny, a później będzie rzeźba.
No. A to ja mam takiego kulturystę, co on się inaczej rzeźbi.
Inaczej.
On się inaczej rzeźbi, bo on te sztangi tam ma takie, tego podnosi.
Dźwigo, no są i tacy, no.
I został mistrzem odbojów z Europy.
O. No jak to lubi sport.
Bo już ma 60 parę lat ma, no.
Ja też lubię sport, ale na pościeli.
Kulturysta. Mój ojciec to palił 60 sportów, bo były takie bez filtra papierosy.
Na łóżku. No były takie.
I potem na raka umarł, ale on umarł na raka odbytu, nie palił tamtędy. Nie palił tamtędy.
Wiem. Tamtędy nie palił, no.
Nie palił. I cholera, jak to wyszło?
No jest różnie teraz.
Różnie na tym świecie jest, no.
No.
No bo teraz jest modny ten rak, ale... A i tak na covida się umiera.
A teraz nie ma innych chorób.
Na razie. Nie ma innego. Grypy nie było.
Teraz absolutnie nie ma.
Była u was grypa jakaś?
Teraz już nigdzie nie ma.
Nie ma. O, jak masz na imię, góralu?
Józek.
Józek, a ty?
Marcin.
Marcin Wolski przedstawia. No dobra, na razie, papa.
Dzięki, cześć, wszystkiego dobrego.
Ahoj, zapraszamy do Gdańska z tym piwem.
Daleko.
Na jarmark dominikański przyjedź ta.
O Jezus Mario, to będą tam chyba zjedli.
No nie, dacie radę. Tam mało górali jest u nas. No jak widać, Pomorska Telewizja Narodowa no, zrobiła tu reportaż dla was specjalnie, Czerwony Korsarz. Ahoj. Także idę teraz dalej. No bo co będę tutaj na tym jarmarku tutaj? Tu nie ma co rabować, bo oni tu nic nie mają takiego. Ahoj.